Dzień dobry. Czwartek bez wiadomości z Gminy Dobra jest taki trochę niekompletny. Nie czekajmy zatem, zapraszam na wiadomości z Gminy Dobra. Gmina Dobra zajęła pierwsze miejsce wśród gmin wiejskich województwa zachodniopomorskiego w rankingu finansowym jednostek samorządu terytorialnego. Raport uwzględniający wskaźniki z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przygotowała Regionalna Izba Obrachunkowa.
Po raz piąty Regionalna Izba Obrachunkowa opublikowała zestawienie na temat sytuacji finansowej gmin, powiatów i samorządu województwa. W tegorocznym zestawieniu znalazły się dane za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, które pokazują, jak poszczególne samorządy zarządzają finansami. Gmina Dobra ponownie zajęła pierwsze miejsce wśród czterdziestu siedmiu gmin wiejskich województwa zachodniopomorskiego.
Bardzo nas ucieszyła jako Gminę Dobra wiadomość o rankingu finansowym województwa zachodniopomorskiego, gdzie Regionalna Izba Obrachunkowa przedstawiła wskaźniki finansowe za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Na drugim miejscu znalazła się gmina wiejska Kołobrzeg, a na trzecim Rymań. Rok i dwa lata temu gmina Dobra zajęła pierwsze miejsce w tym rankingu, trzy lata temu drugie, a cztery lata temu także pierwsze.
To świadczy o tym, że gmina bardzo dobrze gospodaruje finansami publicznymi. Finanse publiczne są przejrzyste. Każdy może sprawdzić sobie ich realizację i wydatkowanie na stronach naszych, na stronie B I P u, stronie w w w kropka dobra szczecińska kropka p l, gdzie staramy się wszystkie wydatki i inwestycje przekazywać po to, żeby mieszkańcy mogli dokładnie wiedzieć, na co, kiedy i w jakim czasie wydawane są pieniądze publiczne.
Najważniejsze cele zestawienia to przejrzystość finansów publicznych, dbanie o kulturę finansów samorządów, wymiana dobrych praktyk w zarządzaniu finansami między jednostkami samorządu terytorialnego oraz upowszechnianie dobrych rozwiązań.
To zasługa wszystkich pracowników Urzędu Gminy, którzy dbają o to, żeby właśnie wszystkie inwestycje i wydatkowane kwoty były jak najbardziej rzetelne, ale przede wszystkim gospodarność wydatkowania tych środków. I za to wszystkim pracownikom bardzo dziękuję i również mieszkańcom życzę wszystkiego dobrego, żeby w gminie Dobra nadal działo się dobrze, a finanse publiczne były wydatkowane z myślą o mieszkańcach, żeby żyło się lepiej, bezpieczniej i oczywiście, żeby wszyscy byli zadowoleni z tego, co się w naszej gminie dzieje.
Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego zmienił zapisy Regionalnego Programu Operacyjnego, aby umożliwić sfinansowanie z funduszy europejskich projektu obwodnicy Wołczkowa. Nowa droga ma w przyszłości skomunikować Szczecin i Bezrzecze z zachodnią obwodnicą Szczecina.
Obwodnica Wołczkowa ma połączyć węzeł Dobra na projektowanej zachodniej obwodnicy Szczecina z alternatywnym połączeniem Wołczkowa i Bezrzecza ze Szczecinem. Droga ma omijać zabudowania od północnej strony miejscowości. Dzięki zmianom w regionalnym programie operacyjnym gmina Dobra będzie mogła starać się o dofinansowanie projektu inwestycji z funduszy europejskich w ramach współpracy ze Stowarzyszeniem Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego.
Zmiana wprowadzona w Regionalnym Programie Operacyjnym Województwa Zachodniopomorskiego umożliwi gminie Dobra złożenie wniosku o dofinansowanie dla prac przygotowawczych dotyczących projektów dla tak zwanej obwodnicy Wołczkowa. Obwodnica Wołczkowa planowana jest wraz do realizacji wraz z zachodnim obejściem drogowym Szczecina jako element umożliwiający wyprowadzenie ruchu z centrum miejscowości Wołczkowo. Obecnie gmina przygotowuje się do złożenia wniosku o dofinansowanie w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych, co umożliwiła właśnie zmiana Regionalnego Programu Operacyjnego.
Gmina Dobra stara się o dofinansowanie budowy wyniesionych przejść dla pieszych w okolicy szkoły podstawowej w Mierzynie. Podobne przejścia znajdują się na ulicy Topolowej, a niedawno wybudowano wyniesione przejście przy terenie rekreacyjnym Mierzynianka.
Gmina Dobra złożyła wniosek o dofinansowanie budowy wyniesionych przejść dla pieszych w Mierzynie w ramach programu Bezpieczny Pieszy. Wyniesione przejścia miałyby powstać na ulicy Weleckiej w pobliżu przedszkola publicznego numer dwa oraz na ulicy Kolorowej przy skrzyżowaniu z ulicą Długą. Z tych przejść codziennie korzystają dzieci uczące się w szkole podstawowej w Mierzynie. Wyniesione przejścia uspokajają ruch, zmuszając kierowców do zdjęcia nogi z gazu. Aby bezpiecznie przejechać przez takie przejście, konieczne jest zredukowanie prędkości. Dzięki temu poprawia się bezpieczeństwo pieszych, którzy zyskują dodatkowy czas na przekroczenie jezdni. W ramach programu Bezpieczny Pieszy gmina stara się też o zakup symulatora jazdy rowerem w warunkach wiejskich, urządzeń do kontroli czasu reakcji oraz symulatora przejścia dla pieszych dla szkół i przedszkoli na terenie gminy Dobra.
Komisariat Policji w Mierzynie został wyposażony w nowe urządzenia do pomiaru alkoholu w wydychanym powietrzu. Zakup alkomatów sfinansowany został przez Gminną Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Dobrej.
Funkcjonariusze z Mierzyna otrzymali prezent w postaci trzech przenośnych urządzeń do pomiaru stanu trzeźwości, jednej bazy stacjonarnej wraz z alkomatem oraz czterdzieści sztuk drag testów. Jeden z alkomatów wraz z instrukcją trafił do poczekalni w komisariacie policji w Mierzynie. Dzięki urządzeniu mieszkańcy będą mogli sprawdzić swoją trzeźwość. Nowy alkomat różni się od poprzedniego tym, że pokaże przede wszystkim ilość alkoholu w wydychanym powietrzu. Pozostałe trzy urządzenia trafiły na wyposażenie patroli.
Otrzymany sprzęt usprawni codzienną służbę policjantów i ułatwi wykonanie samodzielnego badania w mierzyńskim komisariacie. Zakup sfinansowany został przez Gminną Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Dobrej.
Zapraszamy do Gminy Dobra na transgraniczny weekend otwartych ogrodów. W weekend dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego maja będzie można nie tylko zwiedzać prywatne ogrody udostępnione przez mieszkańców gminy Dobra i Blankensee, ale również wziąć udział w jarmarku, warsztatach oraz festiwalu piosenki turystycznej.
Już za dziewięć dni odbędzie się transgraniczny weekend otwartych ogrodów w gminach Dobra i Blankensee. A zaczynamy od zaproszenia na transgraniczny Festiwal Piosenki Turystycznej i Ogniskowej. Wydarzenie konkursowe, które kierowane jest do młodych ludzi z Polski, Niemiec i Ukrainy w wieku od dziesięciu do dwudziestu czterech lat. Przygotujcie sobie dwa utwory, które kojarzą Wam się z wyprawami, z podróżami, z zabawą przy ognisku. Na Wasze zgłoszenia czekamy do szesnastego maja do godziny piętnastej. Karty zgłoszeniowe można pobrać ze strony Gminy Dobra, strony facebookowej Stowarzyszenia Carpe Diem dwadzieścia oraz stron naszych partnerów. Wszyscy uczestnicy konkursu otrzymają drobne upominki, natomiast trzech najlepszych wykonawców oraz ulubieńcy publiczności otrzymają statuetki i nagrody finansowe. Czekamy na Was z niecierpliwością dwudziestego pierwszego maja. Natomiast obiecujemy Wam jedno, że będziemy Was gorąco oklaskiwać podczas trwania festiwalu. Transgraniczny Weekend Otwartych Ogrodów jest finansowany z Funduszu Małych Projektów programu Interreg pięć A oraz małych grantów budżetu Gminy Dobra. I w imieniu wszystkich organizatorów, a jest nas dziewiętnaście instytucji i organizacji, zapraszamy Państwa do udziału w naszym wydarzeniu.
To wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Do zobaczenia za tydzień.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.